Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale. W nietypowej scenerii jesteśmy dzisiaj na dworze, a nie na siłowni, ponieważ zbliża się lato i z doświadczenia wiem, że spora część z Was przestaje w tym okresie trenować. Czy to ze względu na wakacje, czy to ze względu na temperatury, albo ze względu na zwykłe lenistwo, ale warto jest robić cokolwiek, warto jest zachować aktywność fizyczną, chociażby na drążkach. Ja teraz też taki trening wykonuję właśnie na świeżym powietrzu, ale od razu zaznaczę, że nie jestem żadnym kalistenikiem, nie jestem street, street workouterem, więc moja technika może nieco odbiegać od tej takiej perfekcyjnej, ale to w zupełności wystarczy, żeby utrzymać masę mięśniową w momencie, kiedy nie chcecie trenować na siłowni i taki przykładowy plan mam zamiar Wam dzisiaj pokazać. Każde ćwiczenie, które zobaczycie, robię w trzech seriach do absolutnego upadku mięśniowego. I tutaj ten upadek mięśniowy oznacza trochę co innego niż upadek mięśniowy na siłowni, bo w momencie, kiedy robię dwadzieścia trzydzieści powtórzeń, to problemem jest głowa, a nie mięśnie. Więc bardzo mocno trzeba słuchać swojego ciała. Głowa mówi stop, ale ty robisz to ćwiczenie dalej. W momencie, kiedy naprawdę mięśnie już wysiadają, kończycie daną serię. Warto jest sobie w głowie powtarzać i zadawać takie pytanie, czy naprawdę już nie jestem w stanie wykonać jeszcze jednego powtórzenia? A może jeszcze jednego? A może jeszcze jednego? I tak ze zdziwieniem czasami stwierdzicie, że jesteście w stanie jeszcze wykonać sześć, siedem, osiem powtórzeń nawet w momencie, kiedy wasza głowa powiedziała już dawno, dawno temu stop. Więc tutaj to naprawdę bardzo się przydaje, żeby faktycznie robić do upadku trzy serie bardzo intensywnie. I zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, popularne dipy, czyli pompki na poręczach. Moja wersja wykonywania tego ćwiczenia jest taka, żeby lekko się pochylić, dzięki czemu bardziej zaangażujemy klatkę piersiową. Nogi lekko z przodu, brzuch napięty. Im jesteśmy bardziej pochyleni, tym bardziej rozciągamy klatkę i bardziej ją angażujemy. Im jesteśmy bardziej pionowo, tym bardziej angażujemy triceps. Więc nogi lekko z przodu, jestem lekko pochylony, brzuch napięty, łokcie prowadzę przy ciele. I tak do absolutnego upadku mięśniowego. Mieliśmy ćwiczenie push, to od razu możemy przejść do ćwiczenia typu pull, inverted row. Tutaj im będziecie bardziej równolegle do podłogi, tym to ćwiczenie staje się trudniejsze, więc możecie sobie położyć nogi na jakimś podstawku, może wasz partner treningowy podtrzymać wasze nogi, albo też zrobić to w ten sposób. I tutaj bardzo ważne, żeby ściągnąć łopatki już na samym początku i wyobrażam sobie, że chcę przyciągnąć klatkę piersiową do drążka. Czyli ruch wychodzi od pleców, a nie od łokci. Łokcie i ich zgięcie jest tylko naturalną konsekwencją tego ruchu, natomiast chcę przyciągnąć klatkę do drążka.
I tutaj też do absolutnego upadku mięśniowego. Kolejne ćwiczenie, push. Tym razem na barki. I tutaj też jest to ćwiczenie, którego dopiero co się uczę, więc moja technika może jeszcze odstawać. Natomiast są to, są to pompki w staniu na rękach z oparciem. Staram się ustawić dłonie jak najbliżej i powoli kontrolowanie. Jeżeli jeszcze nie jesteś w stanie tego zrobić w staniu na rękach z oparciem, możesz wykonać łatwiejszą wersję, to znaczy położyć nogi na drążku i zrobić pompki w ten sposób. Natomiast tutaj są tutoriale na YouTubie. Ja nie czuję się ekspertem, żeby pokazywać technikę tego ćwiczenia, bo tak jak powiedziałem, dopiero się uczę, ale o to chodzi, żeby bawić się tym, bawić się sportem. Nawet jeżeli czegoś jeszcze nie potraficie, nie jest to idealne, to warto jest chociażby próbować. Kolejne ćwiczenie, podciąganie typu pull. Mieliśmy push, więc teraz pull. I tutaj bardzo fajna sprawa, jeżeli macie coś takiego na swojej ośce, gdzieś na swoich osiedlach, to warto jest skorzystać, ponieważ w momencie, kiedy to jest jeszcze ruchome, to wymaga to od Was dodatkowej stabilizacji. Nie tak jak przy stałym drążku, tylko to się jeszcze buja na boki, więc musicie mieć bardzo mocno spięty core, spięte mięśnie brzucha, przez co ich angaż jest jeszcze większy i bardzo fajnie jest to ćwiczenie robić w tak zwanym L-sicie, czyli robicie krzesełko, ale w momencie, kiedy nie jesteście w stanie, możecie po prostu podwinąć nogi i zrobić to ćwiczenie tak, jakbyście chcieli zakończyć z tułowiem równolegle do podłogi. Czyli lekko ten brzuch napiąć. Ok, teraz przechodzimy do ćwiczeń już bardziej akcesoryjnych. Tutaj najczęściej robię ćwiczenie na środkową część mięśnia naramiennego. To już robię z gumą i tutaj bardzo fajnie ustawić gumę w takiej samej płaszczyźnie jak wasz bark. Będzie wykonywał to ćwiczenie. Zrobiłem przez chwilę na trica. Chodzi o to, żeby tą gumę oddalić jak najbardziej od tułowia bez uginania łokcia. Im chwycicie gumę bliżej, tym to ćwiczenie staje się trudniejsze. Oczywiście trica też tak się da zrobić, tylko poprzez zgięcie w łokciu w ten sposób. Możecie też zrobić tutaj face pulla z gumą.
Dla upartego nawet przyciąganie do bioder. Także guma w tej pozycji, różne opory tej gumy, naprawdę da się zrobić bardzo fajny trening. Dodatkowo możemy jeszcze spompować łapy i tutaj też ustawiamy się podobnie jak do inverted row, z tym, że różnica będzie taka, że kolana mamy lekko ugięte i chcemy robić ruch tylko poprzez uginanie w łokciu, czyli cały ruch idzie z łokcia tym razem, a nie z pleców. I najczęściej jeszcze pompuję trica, robiąc pompki wąsko z gumą na plecach, czyli łokcie będę prowadził bardzo wąsko. Guma trochę spada. Wszystkie te ćwiczenia, tak jak powiedziałem na początku, trzy serie do absolutnego upadku. I na koniec, albo jeszcze to będzie przedostatnie, możemy zrobić nogi, przysiad bułgarski, znowu z gumą, kładziemy gumę na podłodze i, i tutaj znowu ta sama historia. Im dalej tą gumę chwycimy, tym będzie większe obciążenie, większy opór. I tak jedną i drugą stroną. No i na koniec brzuch. Wracamy tam, gdzie robiliśmy podciąganie. Swobodny zwis i robimy ruch zawinięcia miednicy. I robię to tak, jakbym chciał uderzyć kolanami w nos. Mocno zawijam miednicę. Ok, to by było na tyle. A, da się zmachać w momencie, kiedy się mówi, wykonuje ćwiczenie. To da się faktycznie zmachać. Spróbujcie. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak widzieliście, przetrenowaliśmy całe ciało bez siłowni. Da się wszystko. Jeżeli nie chcecie iść na siłownię, to zachęcam, żebyście chociaż potrenowali w ten sposób i szukali sposobu, a nie wymówek, bo warto jest się ruszać, warto jest promować aktywność fizyczną na świeżym powietrzu, równie zdrowo. To by było na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam. Cześć!